Cześć, witam Was serdecznie po raz kolejny. Bardzo, bardzo upalny wieczór. Tutaj Studio Wylatowo się kłania, lipiec dwa tysiące szósty. Pracujemy mimo tego ukropu, czekamy na piktogram, którego ciągle jeszcze nie ma, ale dzieje się wiele innych rzeczy. To, co napisaliśmy w tym wstępnym newsie na temat tego, co dzisiaj jest, myślę, wystarczająco elektryzujące, abyście zostali z nami. Dzięki aktywności, dociekliwości dziennikarzy z tego rejonu mamy dobre wiadomości z gabinetu, z kancelarii pana prezydenta Kaczyńskiego. Jak wiecie, pod koniec kwietnia został wysłany list do prezydenta Kaczyńskiego w sprawie U F O i ten list oczywiście do tej pory nie doczekał się odpowiedzi. Tutaj kolega Mateusz Stachowiak z portalu Mogilno dwadzieścia cztery jako osoba dociekliwa i, że tak powiem, twarda, już od w zasadzie chyba dwóch, trzech tygodni monitoruje gabinet i rozmawia z nimi na, na, na ten temat tego listu i dzisiaj właśnie przyjechał specjalnie, żeby wam powiedzieć o treści rozmowy, jaką się odbyła, nie wiem, dzisiaj, dzisiaj, nawet dzisiaj, więc to jest absolutnie pierwsza informacja, jaka idzie w świat. Oprócz tego, jak widzicie w newsach, będzie pokazane zdjęcie Adriana Witkowskiego, naprawdę bardzo mocne i ważne, dlatego że zdjęcie zrobione bez flesza, z lekki pod, już pod wieczór. Można powiedzieć, że dlatego, że bez flesza to sensacyjne. Mamy też od Marcina Kaczmarka przesłane zdjęcie z Google, zdjęcie satelitarne. Nie doczekaliśmy tego zdjęcia od firmy specjalistycznej, tutaj już nam miesiąc przesyłają. Wystarczyło kliknąć dwa razy, Marcin to szybko nam załatwił z, z Google i mamy przynajmniej taki czarno-biały podgląd na, te, na to miejsce i też bazę zaznaczył. Są też goście w studio, także spokojnie porozmawiamy o ciekawych rzeczach. Oddaję głos koledze Mateuszowi Stachowiakowi, który jeszcze raz przedstawi się krótko i opowie o, o swoim, że tak powiem, podejściu i swoim śledztwie dziennikarskim w sprawie listu dotyczącego U F O wysłanego przez nas, między innymi przeze mnie pod koniec kwietnia dwa tysiące szóstego roku. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Ja tą sprawą zainteresowałem się tydzień temu, także, także to jest dosyć, dosyć świeże. Dowiedziałem się w kwietniu, pod koniec kwietnia z radia, że, że taki list został wystosowany z forum U F O do prezydenta. Ja jako dziennikarz wiem, że, że prezydent jest osobą publiczną i na takie listy powinien, powinien odpowiadać, a jak nie powinien, to, to powinien wysyłać pisemne wyjaśnienie, uzasadnienie, dlaczego taka odpowiedź nie, nie przyszła. Dwa tygodnie za, temu zadzwoniłem do kancelarii prezydenta, aby się dowiedzieć, co z tym listem się dalej dzieje. Otrzymałem taką informację, że, że list został odłożony na tak zwaną dolną półkę, czyli jego już praktycznie nie było. Prezydent się zapoznał z tą wiadomością, przeczytał tyle, że to pozostało bez, bez rozgłosu. Drążyłem dalej i, i zapewniono mnie, że, że, że list zostanie przekazany ponownie do rozpatrzenia, do prezydenta zostanie wysłany. I, i, i powiedziałem, że zadzwonię za dwa tygodnie, żeby to nie zostało po prostu odłożone Tak, żeby powiedzieć, że jest, zostanie przekazane i, i że to po prostu, żeby dali nam święty spokój. Zadzwoniłem dzisiaj z, ran, z rana i, i otrzymałem właśnie no, taką krótką informację, że, że odpowiedź będzie w najbliższym terminie.
Jeszcze raz bardzo dziękuję tutaj dziennikarzom i konkretnie właśnie koledze Mateuszowi. Jeszcze raz powtarzam dociekliwość, nawet w sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z najbardziej zapracowanym urzędem w Polsce, jak się okazuje, może być skuteczne. Oczywiście na razie ten, ta odpowiedź nie nadeszła i podejrzewam, że tutaj kolega będzie jeszcze nieraz musiał monitorować ten urząd, ale sama deklaracja, że jednak coś będzie, jest ważna. Jeżeli tylko coś takiego nadejdzie, na pewno na łamach naszego portalu u f o t v kropka p l poinformujemy Was w pierwszej kolejności. No oby tak się stało, by się spełniły te nasze słowa w tym liście, gdzie mówimy, że w sprawie U F O potrzeba nam męża stanu, a nie zwykłego prezydenta, i liczyliśmy na to, że pan Kaczyński właśnie takim mężem stanu się stanie i, i tą wielką, niebywałą rzecz, jaką jest U F O, po prostu podejmie, publicznie podejmie, bo na razie pozostali politycy wykazują w tej kwestii tylko i wyłącznie tchórzostwo. Bardzo dziękuję jeszcze raz i tutaj jakby będziemy w kontakcie, trzymamy kciuki, sami też się kiedyś mieliśmy o to upomnieć, ale z dziennikarzem jest chyba lepiej i zręczniej właśnie zapytać dokładnie, co się dzieje z tym listem. Wiem, że kolega teraz idzie na to spotkanie w, w, w Wylatowie nad jeziorem, my tam zaraz dobijemy, jak tylko się audycja skończy. Jeszcze raz dziękuję, a teraz przekazuję właśnie tutaj mikrofon koledze Adrianowi, który tutaj mieszka w Wylatowie i który na co dzień tutaj prawie w studio jest i pomaga nam. W każdym bądź razie rzeczywiście to jest duża sprawa, to jest duża sprawa, co zrobił, co zrobił dzisiaj, to, co się stało z tym listem, to, co się stało z tym zdjęciem, kiedy go zobaczyłem, to w pierwszej kolejności się zmartwiłem, bo jeszcze raz pomyślałem, no cóż, może znowu złapał się jednak jako cygaro jakiś komar, ale w momencie, kiedy mówisz na tysiąc procent, że nie było flesza, jeszcze raz to chcę od Ciebie usłyszeć, to to zdjęcie nabiera wagi, ponieważ są to zdjęcia, które my znamy z innych sytuacji, a więc papieros, cygaro z rozbłyskiem, przy pewnym zaciemnieniu, zdjęcia Weroniki Malickiej, zdjęcia z Godzięcina, zdjęcia z dwudziestego szóstego czerwca są z Wylatowa te słynne, prawda, gdzie mamy do czynienia z takim właśnie potężnym cygarem z rozbłyskiem. Można byłoby domniemywać, że to jakaś jednak jest forma dziwnego zachowania się flesza, który część obiektu gdzieś tam, powiedzmy typu komar, czy, czy mucha, czy łapie w postaci rozbłysku, a część jakąś ciemne, jaka ciemna część. Na szczęście to, że jest to zdjęcie bez bez flesza, w zasadzie byłoby rozstrzygające. Wy to zdjęcie zaraz zobaczycie, ale najpierw parę zdań właśnie przekazuję tutaj, tutaj przesiądę się na moment do, do naszego kolegi Adriana. Przekazuję Ci mikrofon. Dokładnie opowiedz, w jakich okolicznościach to zrobiłeś, a za chwilę to zdjęcie pokażemy. Dobrze? Bardzo proszę.
E, witam wszystkich. E, jak już e, wcześniej powiedział pan Janusz Zagórski, e, o godzinie, w godzinach wieczornych, około dwudziestej pierwszej, e, no, byłem na spacerze z rodzicami, e, próbowaliśmy aparat cyfrowy e, Canon pięć megapiksela, e, pięć megapikseli, no, zrobiłem e, zdjęcie, no, najgorszej jakości, jaka, moż-, jaka była możliwa, e, no i wyszedł mi, no, super obiekt, no, dy-, srebrny dysk, no, no coś świetnego. E, no, na początku myślałem, że to jakiś ptak, ale no prędzej upewniałem się, e, spoglądałem na niebo, czy nie leci jakiś ptak, samolot, no nic takiego nie było. No to od razu wykluczyłem, e, możliwość, że właśnie mógłby to być ptak lub samolot. No pokazałem to zdjęcie rodzicom, no rodzice, no cóż, no, nic na ten temat no nie powiedzieli, no nic nie chcieli tego, e, no rozgłasić, no, nie znają, o tak powiem, nie znają się na tym, no także, e, no od razu, no tutaj zgrałem zdjęcie, poszedłem do domu, zgrałem zdjęcie, powiększyłem, no naprawdę coś świet-, coś świetnego, no, e, zdjęcie godne, e, uwagi.
Troszeczkę tutaj podejdziemy razem do tego zdjęcia. Ja poproszę kolegów, żeby w reżyserce przygotowali to zdjęcie. Poproszę Adriana tutaj razem ze mną do monitora. Wiadomo, że to przełączenie troszeczkę trwa. Jeszcze raz tutaj koledzy będą musieli wyświetlić po prostu to wszystko i, i zobaczyć. Mam nadzieję, że, że przygotowali to sobie w ten sposób, że to będzie po prostu widoczne. W każdym bądź razie rodzice, jak zobaczyli to zdjęcie, to, to jest to zdjęcie. Bardzo proszę, widzimy to zdjęcie. To nie jest to, to jest zdjęcie, wróć to, przepraszam, jest bardzo podobne zdjęcie, to jest zdjęcie satelitarne, ja widzę, że to także sobie przygotowali, no niestety nie po kolei. Bardzo bym prosił, żebyście po prostu tutaj, to jest zdjęcie satelitarne, które swoją drogą będziecie na stronie, to, to też jest atrakcja, o tym pisaliśmy, tutaj przy okazji dziękuję Marcinowi, a teraz jesteśmy we właściwym momencie, dobra. Jeżeli możecie wrócić, przepraszam na to, coście już wy, wy włączyli, bo, bo w tej chwili to nie widzimy. Bardzo proszę. To jest zdjęcie, które zrobiłeś dzisiaj. Po prawej stronie ten obiekt z tym rozbłyskiem, prawda? Co rodzice mówili? To było w piątek zrobione, tak? Godzina, godziny wieczorne, godzina to jest podane dokładnie była?
Jest około godziny dwudziestej.
dwudziestej. To zdjęcie oczywiście trzeba poddać analizie, natomiast no, powiedzmy sobie szczerze, że w momencie, kiedy wiemy, i to jest nasze jezioro, przy której się kąpiemy, tutaj widzę, że jest to po prostu znowuż przeskoczenie po prostu na, na inne fotkę. Bym prosił tę reżyserkę, żeby troszkę się zdyscyplinowała, jest strasznie gorąco, ja rozumiem, koledzy są zmęczeni, ale tutaj dyscyplina jest potrzebna i jesteśmy tutaj właśnie jeszcze raz w tym miejscu No powiem tak, cieszę się bardzo, bo wczoraj było zdjęcie z takimi obiektami, gdzie było ich pięć czy sześć, zrobione z flashem, w którym momencie żeśmy się zapali za głowę, tak dobre, że no nie, to muszą być owady, więc, a tyle tych zdjęć już jest zrobionych wcześniej. No i ten flash jest katastrofą w ogóle w tych zdjęciach nocnych, no i w tym wypadku, kiedy go tutaj nie ma, a efekt jest jaki jest, podbudowuje on pozostałe zdjęcia, uwiarygadnia je, prawda? Adrian, gratuluję Ci, kombinuj dalej, to znaczy kombinuj w sensie rób zdjęcia, nie kombinuj, bo to zdjęcie nie jest wykombinowane. Może będą kolejne ujęcia. No mamy inwazję jakichś obiektów w kształcie cygar z jakimś rozbłyskiem, trudno powiedzieć dokładnie. To zdjęcie oczywiście trzeba będzie tutaj do Krzysia, jeszcze mówię, dzisiaj na stronie już rzeczywiście powiesić, razem z zalegającym zdjęciem wczoraj, które nam Tomek Ćwiek pokazał wczoraj w audycji. My pamiętamy o tym, nie martwcie się, to, to wróci. Także na pewno będzie, będzie tutaj wszystko ok. Dzisiaj nie wyjdziemy z tego studia, dopóki te zdjęcia nie zostaną wsadzone. Jeszcze raz dzięki. Tutaj kamerę przełączymy na naszego młodego właśnie Adriana, który, który jest zadowolony, dlatego że właśnie takie zdjęcie zrobił. Oby tak dalej. Adrian, dziękuję Ci bardzo. Ja w międzyczasie poprosimy kolegów, którzy przyjechali dzisiaj do studia, żeby ich przedstawić. Ja tylko, ponieważ w międzyczasie koledzy teraz wejdą nowe osoby, jeszcze raz poproszę kolegów o to, abyśmy wrócili na to zdjęcie satelitarne Wylatowa. Tutaj właśnie zaraz koledzy będą przełączać. To zdjęcie, które nam przesłał Marcin Kaczmarek, to będzie chwilka tylko, to jeszcze jest to U F O, to chwileczkę, także to, to, to przełączanie się z D V D troszeczkę trwa. Mamy, tak, Marcin Kaczmarek przysłał nam to zdjęcie, pobrał z Google, tam trzeba troszkę poszukać, naprowadzić, wiedział jak naprowadzić. Marcin, jeszcze raz dziękujemy. My tu czekamy od miesiąca na zdjęcie z takiej bardzo poważnej firmy, prawda, bardzo poważnej, nie wymienię jej nazwy, prawda, która nam przesyła to zdjęcie. Mam prosił kolegów, żeby trzymali to zdjęcie czas w kadrze. No i ty, nie trzeba było dużo, jak się okazuje, no, wziąłeś się do roboty sam, nikt cię o to nie prosił i przysłałeś te czerwone kółeczko ze strzałką, to jest baza, także też na zdjęcie, będzie zdjęcie wystawione po audycji dzisiaj. Po raz pierwszy chyba pokazujemy takie zdjęcie Wylatowa satelitarne, jakoś nikt chyba nie pokusił się do tej pory, nawet z władz miasta, aby umieścić na swoich stronach internetowych satelitarne zdjęcie. Ja w ten sposób, mam nadzieję, dopinguję tą firmę, która nam obiecała, że dostaniemy takie zdjęcie, żeby nam dali o lepszej jeszcze rozdzielczości, robione teraz po prostu dosłownie na dniach. Jest taka możliwość, jest taka możliwość. Dobrze, pomalutku znowuż przechodzimy tutaj do studia. Bardzo proszę reżyserkę po prostu, abyśmy znowuż wrócili do studia. Jest tylko jedna osoba, a jeszcze przyjechałeś z kimś dzisiaj, prawda? Ale przedstaw się, gdzie jesteś od, od, od paru godzin tutaj. Bardzo proszę.
Witam, mam na imię Piotr. Przyjechałem tutaj spotkać się z przyjaciółmi, z którymi łączą mnie wspólne zainteresowania. Jestem także redaktorem magazynu internetowego Przebudzenie.
którego tematyka łączy się w pewnym stopniu z Wylatowem i zjawiskami ogólnie nazywanymi paranormalnymi. Jeśli mogę skorzystać z okazji, to zapraszam na stronę w w w kropka przebudzenie kropka net. Tam można pobrać wydania naszego magazynu. I to chyba tyle.
Dziękuję bardzo. Cieszymy się, że kolejna osoba prowadząca ciekawą stronę jest tutaj w studio. Jeszcze jeden kolega, który tu się broni, ale tutaj nie ma taryfy ulgowej. Bardzo cię proszę, chodź tutaj. <laughs> Nie ma lekko. W studio U F O T V kropka P L. Przyjechałeś tutaj też dzisiaj. Parę zdań o sobie. Bardzo proszę, przedstaw się.
Witam, nazywam się Michał, przyjechałem tutaj również spotkać się z przyjaciółmi i bardzo się z tego cieszę, że akurat w takich okolicznościach możemy się spotkać, ponieważ jak ja i większość tutaj interesujemy się zjawiskami niewyjaśnionymi, a właśnie w Wylatowie jest dużo sytuacji, żeby takie coś spotkać. No ale oczywiście czekamy na gwóźdź programu, na piktogramy i mam nadzieję, że jakoś to będzie jeszcze tutaj spotkamy.
Dziękuję bardzo. Za czym przejdziemy do kolejnego punktu, bardzo ciekawego. Dzisiaj w nocy miały miejsce dziwne zjawiska związane z manifestowaniem się właściwie rozbłysków i kul na niebie. Znowuż było to związane z pewnymi stanami pana Szpuleckiego, pana Jerzego. Było nas tam w sumie kilkanaście osób i to późno w nocy, kiedy on wyszedł po prostu przed, przed dom i zaczął mówić, że odczuwa to ciśnienie, to, to pole magnetyczne. Było kilka rozbłysków. Najbardziej taką osobą jakby no dotkniętą to wszystkim najwięcej, która najwięcej zauważyła, był Łukasz, który dzisiaj wyjechał. Myśmy z Łukaszem nagrali w ogóle na koniec taki krótki wywiad. Ja też z kamerą w nocy, kiedy byłem przy tych sytuacjach z panem Szpuleckim, mam to, że tak powiem, przygotowane w takiej wersji, no prosto z, z kamery, bez żadnych odmontaży i cięć. Jeżeli koledzy w studio będą gotowi, to, tą, to te nocne wydarzenia, dziwne wydarzenia będziemy właśnie zaraz pokazywać z kamery. Bardzo proszę reżyserkę o, o ten materiał. To nie jest długi materiał. W tej chwili właśnie koledzy przygotowują, żeby poprzełączać i jeżeli będziemy gotowi, to ja się wyłączę.
Gdzie znów? Marek jest taki zawsze?
Tu jesteśmy. O, oczywiście to jest efekt świecący w oczy, to night shotem kręcone jest, więc się nie dziwcie. Patrzcie, ile nas osób wyszło wtedy. To był efekt tego, że po prostu był taki alarm w baku. Ten dźwięk, to ten kołyszący się niestety przy mojej kamerze, ta pokrywka na obiektyw, która tam co jakiś czas dzwoni. Wychodzimy na zewnątrz. Tutaj są kolega z ekipy filmowej, która kręci też ten materiał. No i bazowicze. Jest bardzo późno w nocy.
No, no, energia.
O, i, i macie pana Jerzego, który tutaj zaczyna to odbierać.
Tak, tak. No tylko tak się rozjaśni, bo to bo są te, ten
To nie jest takie jednoznaczne u pana Jerzego. To są takie stany, kiedy on wskazuje na tutaj w tym momencie, w tym momencie jest telefon od kolegów, którzy stoją około kilometra od bazy i w tym momencie po prostu ruszamy, ponieważ dostaliśmy wiadomość, że, że nad bazą wisi obiekt i się porusza.
Nad bazą, no to, no to, no to coś jest nie tak, a że my tego tutaj nie widzimy, to nic nie znaczy po prostu, no. Teraz pytanie, czy, czy to będzie widać ze strony tego, co jest tam, są, są tam gdzieś silosy i ta droga się skręca w lewo, to powinni być za silosami w lewo. Zobaczymy zaraz, no.
W tej chwili koledzy...
Przynajmniej zarejestrujemy to, co powiedzą, no bo nic więcej nic się według mnie nie zdarzy, wiesz, to, to, to już teraz w tym momencie to wszyscy... Ale to tak yy, z paru, dwóch tygodni historia, kiedy z trzech kilometrów stąd widać było, wiesz, obiekt prawie nad bazą, a tutaj od nas nie, zero widoczności, nikt nic nie widział, nic nie zarejestrował. Za silosami, no więc właśnie, teraz tak, jeżeli trzeba by tam się oglądać troszeczkę w tamtą stronę, więc to ja już będę się patrzył, wiesz, że to teraz wiesz, no. Tak, tylko tutaj nikt, nikt z nich tutaj na wierzchu nie ma nikogo, tutaj nie stoi, nie, nie. Czy nie, nie się teraz wynika z tego, że oni powinni być tutaj na tej ścieżce bardziej w lewo w tej sytuacji, no teraz skręca w lewo.
Jeszcze chwileczkę, tutaj właśnie ostatni zakręt.
Jest godzina która?
No niestety ta przygoda akurat tutaj skończyła się e, tak, no, e, pesymistycznie.
Kiedy trzecia, trzecia? Trzecia dwadzieścia dwa, to nieźle, to przewrócili, stąd bez sena. Tu z tego wynika, że bardziej lewo. Jeżeli poświecić, żeby będzie ich widać, to znaczy, że dobrze, jak nie będziemy musieli dzwonić za nim, pokaż.
Możemy po kolei właśnie powoli już wygasić ten materiał, ponieważ no, są tam ze światłami koledzy, ale nie chcę już ich pokazywać, ponieważ to był fałszywy alarm.
Są, są, są ze światłami, dobra, dobra, to o to chodzi. Dobrze, zgadza się, dobrze.
W, w mojej ocenie widzieli tam po prostu normalną gwiazdę, były chmury, była taka wstęga po samolocie odrzutowym, ta smuga kondensacyjna i też ona się przemieszczała, był pozorny ruch gwiazdy i się wydawało, że to był ruch obiektu. No wyjaśniliśmy to, nie pokazuję już kolegów, którzy akurat przyjechali do bazy, więc nie mieli tu jeszcze doświadczenia zbyt dużego w obserwowaniu tego wszystkiego. Natomiast wracam do sprawy, znaczy, znaczy wrócimy do sprawy naszego Łukasza i to, co działo się z panem, z panem Jerzym, bo ten wątek będzie na koniec. Koledzy w tym momencie przygotowują materiał, a ja powiem o takim bardzo ciekawej informacji, która dotarła do, do mnie dzisiaj przed paroma godzinami. Otóż w ogóle o świcie wyjechał troszkę niespodziewanie z tutaj z pól Irek Rokowski razem z Jolą i w godzinach jedenasta dwunasta już w południe dostałem telefon, że właśnie dojechał do, tam do Wrocławia, pod Wrocław i jest w domu, wybiera się z powrotem do, za dzień, za dwa, ale dostał przesyłkę. Przesyłkę, którą w zasadzie no, ja też miałem dostać, możliwe, że ona jest we Wrocławiu pod moim domowym adresem, od kolegi Kozłowskiego, który razem z całą ekipą Polaków siedzi w Szwajcarii Oglądają nasze programy. Właśnie przesłali płytkę D V D, na której znajdują się przede wszystkim niesamowite ponoć, niesamowite nagrania z piktogramów tam w Szwajcarii, czy też w rejonie w ogóle tej zachodu i z przelatującymi kulami, dosłownie, nad, jak słyszę, gdzieś tam białymi kulami w dzień, zatrzymującymi się. Irek mówił, że to są materiały wręcz fantastyczne. Ta płytka już jest przynajmniej w jego rękach, więc jeżeli ją przywiezie, będziemy mogli tutaj ją wyemitować, bo wynikało z tego, że to prezent od kolegów właśnie ze Szwajcarii, którzy tam przy okazji pozdrawiają również tutaj naszą bazę i, i mówią, że nas oglądają. Także przy okazji dzisiaj nas też oglądają, to, to bardzo Wam dziękujemy. Za materiał to jeszcze nie zobaczyliśmy, no ale już pierwsza osoba go zobaczyła, Irek, i przekazała nam telefonicznie, że to jest świetna rzecz. Jak tylko przyjedzie jutro, pojutrze, oczywiście znajdzie się w naszym programie. Dziękujemy Wam za to i będziemy po prostu na pewno to komentować i, i jeżeli te materiały są takie sensacyjne, to możemy wam tylko pozazdrościć z kolei, że aż tak niesamowicie coś się nagrało. My, jak widzicie, też mamy pewne nagrania, no ale nie aż takie, żeby gdzieś tam te kule nam latały w jakiejś sekwencji większej niż kilka klatek na, na sekundę. To mamy na rejestratorach. A więc czekamy z niecierpliwością i, i, i wracamy do przygód z nocy, do tego, co działo się z panem Jerzym, do tego, co mówił Łukasz, który dzisiaj rano wyjechał. Koledzy mają przygotowany już ten fragment z kamery, nagrany przeze mnie dosłownie tuż przed wyjazdem. Jeżeli możemy prosić, to yy, Mateusz, yy, już yy, pomalutku będziemy startować.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Paluta. Przyjechałem do Wylatowa po raz pierwszy. No i teraz właśnie ostatniej nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego lipca e, razem z panem Szpuleckim i kilkoma innymi osobami widzieliśmy właśnie dziwne zjawiska.
W którym miejscu stałeś?
To znaczy chodziliśmy tą drogą tutaj.
To zobaczmy tam kawałeczek. Tak?
Chodziliśmy tą drogą, no i staliśmy mniej więcej w tym miejscu. No i pan Szpulecki przewidywał tutaj jakieś energie, starał się mi to przekazać, no i rzeczywiście skupiłem się, czułem jakieś takie trochę jakby mrowienie, prądy i rozglądałem się po niebie i zauważyłem, że to się tak nasila, jak się patrzy w odpowiednie obszary. I z tamtej strony, niedaleko gwiazdozbioru Wolarz, po prawej stronie pojawił się taki pomarańczowy błysk. On był no dużo większy niż gwiazda, to nie była typowo gwiazdka, która się pojawiła i zniknęła, tylko właśnie taki pomarańczowy punkt, który się szybko rozszerzył. Mi się wydawało, że podleciał do góry kawałek i zniknął. Natomiast tutaj pan, który później do nas przyszedł, pytał, czy wy to widzieliście, czy wy to widzieliście. No, my odpowiedzieliśmy naturalnie, widzieliśmy to. No, twierdził, że po prostu, że ten obiekt stał w miejscu, że się nie poruszał. Mi się wydawało, że się przemieścił lekko do góry. No i to była taka pierwsza obserwacja. Natomiast to, aha, to było o godzinie tak druga, druga dziesięć, druga pięć, coś koło tego. I później z kolei widzieliśmy następną ciekawą rzecz z tej strony. Tutaj był, znajdował się wielki wóz i po prostu w tym takim jakby trapezie wielkiego wozu Pojawił się, pojawił się pomarańczowy punkt. Zaświecił się tak, ja wiem, na sekundę, może pół sekundy i po chwili zniknął. Jakieś kilka sekund później pojawił się niżej, jeszcze w środku wielkiego wozu. Ponownie zniknął i później pod wielkim wozem pojawił się, ale już miał kolor biały. Znowu zniknął i za kilka sekund pojawił się jeszcze niżej i znowu miał kolor biały. I to była taka druga obserwacja. Trzecia obserwacja to kiedy staliśmy bliżej bazy, wtedy już bardzo dużo ludzi było zgromadzonych. Znowu tak się rozglądałem, starałem się wyczuć, kiedy coś się pojawi. To znaczy wcześniej jeszcze było coś takiego, że ponownie w okolicach Wielkiego Wozu coś się pojawiało, ale ja tego nie zauważyłem, ponieważ patrzyłem pod Wielkim Wozem, natomiast to się pojawiło nad, to koledzy widzieli. Ale, ale ja z kolei zauważyłem coś jeszcze innego, mianowicie w okolicy gwiazdozbioru Smoka, w okolicy tak zwanej głowy Smoka, która znajdowała się na tak mniej więcej jak pokazuję, na takiej wysokości. Tam, gdzie powinny być mniej więcej dwie jasne gwiazdy, było ich cztery i tworzyły taki jakby rąb. I, się, i po chwili zauważyłem, że dwie z tych czterech, no co myślałem, że gwiazd, się poruszają i się poruszają jednakowo w, w tą samą stronę. No i tak wydawało mi się, może satelity, ale to raczej było mało prawdopodobne, żeby obie jednocześnie leciały w tą samą stronę w takiej małej odległości z taką samą prędkością. No i w pewnym momencie pierwsza z tych satelit, no nazwijmy to satelitami, bo nie wiadomo co to było tak naprawdę, mocno rozbłysła. Ten rozbłysk trwał, ja wiem, może pięć sekund i później zaczęła przygasać. Druga nie rozbłysła, leciała cały czas za tą pierwszą i też zaczęła przygasać. I mniej więcej jednocześnie znikły.
Jedno pytanie, mianowicie, czy kiedy ty patrzyłeś na te gwiazdy, to te dwie, które później, to one ruszyły, czy one w tym momencie były już w ruchu? W samym początku.
No ciężko, ciężko mi to powiedzieć. Wydaje mi się, że raczej były w ruchu, ponieważ spojrzałem w to miejsce i pierwsza taka myśl, za dużo gwiazd. I, i spojrzałem na jedną z, z gwiazd właśnie smoka i dwie, zauważyłem, że dwie względem niej się poruszają. I po prostu wydaje mi się, że one się poruszały od początku, tylko to w ułamku sekundy spojrzałem do tego, a nie, nie, nie leciały zbyt szybko, dlatego właśnie yy, no tak, tak to odebrałem.
A więc ponownie w studio, ciekawa relacja Łukasza. Aby dokończyć ten wątek, poprosiłem tutaj jeszcze Arkadiusza, jednego z tych kilkunastu ludzi, którzy tam stali, którzy widzieliście na tych nagraniach nocnych, który obserwował Łukasza i troszeczkę jakby z boku może opowiedzieć o jego, że tak powiem, reakcjach, no bo to przekazanie energii, jak to się mówi, że pan Jerzy mówi, przekazałem mu energię, to no tak brzmi troszkę tak fantastycznie, no czy, czy rzeczywiście doszło do jakiegoś przekazania, czy yy, nie tylko chodzi o subiektywne odkrycie odczucia samego Łukasza, ale też jak ty to, to postrzegałeś. Arkadiusz, proszę.
E, bardzo dziękuję. No wczorajsza noc faktycznie była niezwykła, to trzeba przyznać i szczególnie zainteresował mnie pan Jerzy, który faktycznie jakby przeżywał to, czego my w ogóle nie mogliśmy jakby namacać. No chodzi o to, że odczuwał energię faktycznie, jego zachowanie nawet budziło taki, taki, taki strach nawet, bo faktycznie potrafił e, mówić w sposób taki naprawdę zdeterminowany. Przede wszystkim chwytał się na przykład za głowę, mówił, że czuje, czuje coś na przykład w skroniach, że mu krew pulsuje, e, czuje napięcie cały czas i często powtarzał, że chce się tej energii pozbyć. E, No oczywiście ja nie, nie wiem za bardzo, jak się chciał jej pozbyć, ale można było to wywnioskować z jego słów, które mówił, że chce, chce, żeby ktoś widział to, co on, bo ja to odczułem w ten sposób, że on nie mógł zobaczyć, nie, że osoba nie mogła zobaczyć tego, co on widzi i jego to nawet irytowało i to było niezbyt ciekawe, bo chciał się pozbyć tej energii. Ona jakby mu przeszkadzała, ale nikt jej nie mógł odebrać. Łukasz faktycznie się pojawił. E, faktycznie potrafił zobaczyć, dostrzec to i zgodzić się z e, panem Szpuleckim, że dostrzega jakieś, e, jakieś kule, które się poruszają i jemu wtedy automatycznie ulżyło. E, oczywiście panu Jerzemu, który, który aż zwrócił uwagę, że, e, że Łukasz jego wyłonił tak z tłumu, że nie wiedział dokładnie, komu przekazał tę energię, bo oni tam rozmawiali wcześniej, że Łukasz e, faktycznie odebrał od niego tą, e, tą jakąś energię, której inni nie mogą jakby dostrzec. I faktycznie z relacji Łukasza, jak tutaj słyszeliśmy, no poczuł jakieś mrowienie, coś, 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 coś się faktycznie z nim podziało, nie wiem, no nie było tego po nim widać. Natomiast panu Jerzym, który jak wiemy, no jest człowiekiem wyjątkowym, sam stwierdził, że ma wczoraj jakąś misję do wykonania, zobaczymy, nie wiem dokładnie jak to interpretować, no ale był naprawdę w stanie, który, który nawet dla mnie jak budził, budził grozę. To trzeba przyznać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myśmy tych stanów pana Jerzego no, już zaliczyli wielokrotnie i wiele razy. Rzeczywiście jest to dziwny stan. Dobrze, że w którymś momencie potrafi jakby to z niego zejść, czasami przy pomocy kogoś z nas. W tym przypadku widzę, Łukasz się bardzo przydał. Oby jak najmniej takich stanów pana Jerzego, które przynoszą mu jakąś, no, jakiś dyskomfort, ale jak najwięcej manifestacji dziwnych zjawisk na niebie. Kończąc jeszcze chciałem tutaj pokazać jedną z gazet, czasopism, akurat w tym przypadku chodzi o Tinę, która no, w swoim stylu, że tak powiem, właściwym dla linii pisma, bez kosmitów w naszej wsi byłoby nudno i biednie.
Napisała materiał właśnie o Wylatowie. Pamiętamy panią redaktor, tutaj była. No, jak zawsze wiele przebarwień, ubarwień, biednie byłoby tak czy inaczej, bo Wylatowo nie robi interesów na piktogramach i U F O. To są cały czas brednie, które gazety próbują wcisnąć wszystkim ludziom, tutaj się jakiś wielki biznes kręci, ktoś tam sprzedaje jakieś pocztówki, gdzieś tam jakieś może wypieki, to są rzeczy śladowe, to, to są rzeczy zupełnie nieistotne. Dziennikarze dosłownie wytrapieją, jak to się mówi, igły w stogu siana, kogoś, kto by mógł cokolwiek sprzedawać z pamiątek czy zdjęć, bo tutaj trudno naprawdę kogokolwiek takiego znaleźć w Wylatowie i gdzieś tam widzę chyba w Mogilnie kogoś tam na, na, namierzyli i zrobili z tego wielkie halo, że tutaj ktoś lody kręci, tutaj nie ma biznesu. Jeszcze raz powtarzam, wcale tego nie chwalimy, że nie ma biznesu, mógłby być, ale to, co tutaj się próbuje wykreować, to jest wszystko śmiesznie małe. Do schematu pasuje, prawda, że jak coś takie dziwne, ufolutki latają, to od razu ktoś musi na tym zarabiać. Ale ogólnie ton sympatyczny, też i o nas parę zdań, nie możemy tak, wybre-, tak wybrzydzać. Koniec końców gorsze rzeczy o nas pisano, więc tutaj zupełnie do przyjęcia tonie próbowano zdać relację z tego, co tutaj się w tym Wylatowie działo i dzieje, i przy okazji też i napomknąć nawet na zdjęciach, zaznaczyć naszą pracę tutaj w studio. Dziękujemy w takim razie pani redaktor i samej redakcji Tiny. Za, zachęcamy też inne czasopisma do, do publikacji w jakimś tam sensownym miarę tonie. Na dzisiaj to będzie tyle. Zaraz po audycji siadamy, żeby nadrobić brakujące zdjęcia. Mam nadzieję, że dzisiaj audycja też udała się tutaj w digitalizacji. Będzie można ją po prostu tutaj powiesić, to znaczy jakby na stronie, że tak powiem, zamieścić. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Cały czas jesteśmy na posterunku, upały są jak wszędzie. Nam nie jest lepiej, tu na poddaszu jest szczególnie trudno. Znowuż coś się na pewno zdarzy. Tak jeszcze nie było, żebyśmy na audycję za dwadzieścia cztery godziny nie mieli nic ciekawego zaproponowania. Myślę, że jutro też tak się stanie. Dziękuję całej tutaj ekipie: Mateusz Tabaka, Krzysztof Wawrzyniak, Andrzej Lopek i, i Lop, przepraszam, i nasz kamerzysta dzisiaj, nasz kamerzysta Leszek Haja. Tutaj się nie pomyliłem. Dziękuję wszystkim, dziękuję gościom za obecność w studio i no do zobaczenia jutro. Czołem, cześć.